Cześć, bardzo się cieszę, że Cię widzę. Bardzo liczę na to, że po tym szkoleniu dołączysz do mojej społeczności ambitnych kobiet, które nie tylko obserwują mnie na portalu LinkedIn, ale też na mojej stronie internetowej www.kieferling.pl i spotykają się ze mną przy każdej nadarzającej się okazji. Na samym początku mam do Ciebie prośbę i pytanie. Chciałabym, żebyś zamknęła oczy i przypomniała sobie, jak i co Twoi rodzice opowiadali Ci o świecie pracy, o swoich marzeniach. Czy to wspomnienie budzi w Tobie pozytywne emocje i uśmiech, czy raczej Cię spina? To jest bardzo ważne pytanie, którego większość w ogóle sobie nie zadaje. Bo kluczem do tego, jak myślimy o sobie, o swojej pracy, o swojej pozycji społecznej, są wzorce, które dostajemy jako dzieci od naszych rodziców i od środowiska, w którym dorastamy. A im to środowisko jest mniejsze, im jest bardziej hermetyczne, bardziej zamknięte, tym większą jest w stanie wywrzeć na nas presję. Zwłaszcza wtedy, kiedy nie masz innych punktów odniesienia. Taka samoświadomość jest bardzo ważna, gdy wchodzimy na naszą własną drogę życiową. Często nieświadomie wnosimy do niej oceny i oczekiwania, które wynieśliśmy z domu, a potem weryfikujemy je w zależności od tego, kto jest naszym szefem, naszym przyjacielem, wzorem, autorytetem, mentorem, no i jak ta osoba ma się do naszych wyobrażeń. Jak się pewnie domyślasz, twoje nastawienie ma wpływ na to, jak traktują cię ludzie dookoła. Im jesteś starsza, to nastawienie jest coraz trudniej zmienić. Im szybciej więc uświadomisz sobie, na czym stoisz, jakie poglądy, oceny, założenia dostałaś tak zwanym mlekiem matki, tym łatwiej ci będzie pójść dalej. Jeśli twoi rodzice pracowali, a pewnie tak było, chcąc nie chcąc codziennie przekazywali ci wzorce na temat pracy. To jak do niej podchodzili, jak komentowali to, co się w niej wydarzyło, jak zachowywali się po jej skończeniu, co mówili w niedzielę na temat kolejnego dnia. Czy się spóźniali do tej pracy, czy weekend zaczynali od leczenia ran po złym zawodowym tygodniu. Te wszystkie malutkie informacje werbalne i niewerbalne rzutują na to, jak ty odbierasz swoją pracę i z jakim nastawieniem będziesz do niej chodziła. Jeśli twoi rodzice pracowali fizycznie, nie skończyli studiów, zawsze mieszkali w tym samym miejscu, nie podróżowali, obracali się na stałe w tym samym kręgu znajomych, liczyli się ze zdaniem społeczności, w której mieszkali, z dużym prawdopodobieństwem nauczyli cię postępować identycznie. W ich oczach każde odstępstwo od tego, co sami robili, jak się zachowywali, może być dziwactwem i fanaberią. A każda twoja próba zmieniania swojego świata, miasta, pracy, znajomych, a nawet sposobu, w jaki się ubierasz czy czeszesz, Fanaberią, która jeśli się nie uda, nie przyniesie ci sukcesu i wymiernych korzyści, tylko utwierdza ich w tym, że po prostu nie miałaś racji. Pomyśl proszę, co się dzieje w twojej głowie, kiedy z domu wynosisz przekonania, że starsza osoba ma zawsze rację, że lepiej się nie wychylać, że praca to przykry obowiązek, że lepiej nic nie mówić niż podpaść. A z kolei jak różne masz podejście do życia, kiedy myślisz, że każdy popełnia błędy, że warto mówić o tym, co myślę, że praca to przyjemność i spełnianie się, że wszędzie warto negocjować, że warto być autentyczną. Każde nowe miasto to są nowi ludzie, nowy szef i nowe relacje. Przyglądaj się im w sklepach, na rozmowie kwalifikacyjnej, przyglądaj się w pracy. I jeśli ci się nie podoba, jak się do ciebie odnoszą, zobacz, czy wynika to z tego, że to ty jesteś do nich uprzedzona, czy rzeczywiście nie jesteście się w stanie dogadać. Sprawdź też, czy w tym, co robisz, masz wsparcie osób, na których ci zależy. Czy oni rozumieją twoje decyzje, czy chcą posłuchać o twoich marzeniach, czy raczej pobłażliwie się uśmiechają, kiedy ty, taka rozentuzjazmowana, opowiadasz im o nich. Czy motywują cię do działania, a może przy każdej porażce wręcz przypominają ci, gdzie jest twoje miejsce i proponują powrót do domu, znalezienie sobie męża, zajęcie się gospodarstwem, które macie od pokoleń. Bardzo bym cię prosiła, żebyś odpowiedziała sobie na kilka pytań odnośnie ludzi, którymi się otaczasz. Dzięki temu sama ocenisz, w jakim stopniu cię wspierają i czy w ogóle warto ich słuchać. No bo choć to może dzisiaj zabrzmieć dla ciebie strasznie, czasem warto na pewien czas odciąć się od tych, z którymi nie jest nam po drodze i skoncentrować się na realizacji tego, co jest dla ciebie teraz najbardziej istotne. Pierwsze pytanie to, czy miejsce, w którym mieszkasz, czyli miasto, dom, mieszkanie, pokój, powoduje, że czujesz się szczęśliwa. Czy mieszkasz tam w nagrodę, czy mieszkasz tam za karę? Czy to jest twoje miejsce, twój azyl, czy wręcz przeciwnie? Drugie pytanie, czy mówiąc znajomym, rodzicom o nowej pracy, o nowych znajomych, o nowym mieście, wyrażasz się pozytywnie czy negatywnie? Czy narzekasz, czy koloryzujesz, czy mówisz półprawdy? No i dlaczego tak się dzieje? Trzecie pytanie. Czy przyjeżdżając do domu i do starych znajomych na weekendy, na święta, robisz to z uśmiechem, czy raczej nastawiasz się na trudne pytania i musisz ciągle udowadniać, że to, co robisz, jest słuszne? Czwarte pytanie. Czy wracając ze swojego rodzinnego miasta, wsi, do dużego miasta, czujesz się pozytywnie naładowana? Czy raczej masz takie poczucie, że właśnie ktoś ci podciął skrzydła?
Piąte pytanie. Czy podejmując decyzje inne niż podjęliby twoi rodzice albo znajomi z małego miasta, zastanawiasz się, co oni by o nich powiedzieli? Szóste pytanie. Czy zmieniasz swoje plany, jeśli rodzice i ważne dla ciebie osoby ich nie wspierają albo nawet nie rozumieją? Chciałabym, żebyś przyjrzała się tym swoim odpowiedziom i sama zdecydowała, czy ci ludzie, których masz najbliżej siebie, wspierają cię, czy raczej osłabiają. Czy te decyzje, które podejmujesz, są twoimi decyzjami? Czy te marzenia, które realizujesz, należą do ciebie czy do nich? Czy kierunek studiów, który wybrałaś, to jest spełnianie twoich oczekiwań? Czy może poszłaś na prawo albo na medycynę, bo tak chcieli twoi rodzice i to były ich marzenia? Jeśli właśnie zdałaś sobie sprawę, że grasz w nie swoim filmie, nie swoim serialu, spróbuj zastanowić się, co mogłabyś zrobić, żeby ten film czy serial był na tyle ciekawy, żebyś sama chciała go obejrzeć. Pomoże ci w tym jedno z moich ulubionych ćwiczeń. Czy chciałabyś obejrzeć film o własnym życiu? Czy kiedykolwiek odpowiadałaś sobie na pytanie, czy żyjesz według scenariusza, który nie pozwala ci wyjść do toalety, bo po prostu nie chcesz przegapić ani jednej minuty ze swojego filmu? W wypadku większości z nas to, czego brakuje w naszym filmie, ma związek z dążeniami. Bo albo tych dążeń nie mamy, albo są tak zwyczajne, że widzowie oglądający film o nas z nudów zaczęliby gryźć krzesła. Po części wynika to z naszego tchórzostwa i niechęci do wychodzenia ze strefy komfortu. Po części też z tego, że robimy tak jak inni. Że w młodości myślimy, że najważniejsza jest w ogóle super zabawa, zarabianie pieniędzy, zdobycie najlepiej rokującego chłopaka. Dążymy do sukcesu według konwencjonalnych miar. Większość z nas na tym etapie przestaje się starać i resztę życia dryfuje. Trafia na jakąś pracę, jakiegoś chłopaka, potem rodzi się wam jakieś dziecko. I z konwencjonalnego punktu widzenia odniosłaś sukces. Ale jakoś ciągle czujesz, że to jest tylko takie dryfowanie i że w twoim życiu brakuje tej prawdziwej pasji, która pozwala ci marzyć i przekraczać te swoje marzenia. Znam jednak takie dziewczyny, które ciągle szukają i pewnego dnia zdają sobie sprawę, że we wszystkim, co robią, potrzebny jest jakiś sens. Jeśli wystarczająco dużo ze sobą rozmawiają, szybko ten sens znajdują, bo czują, że ich życie powinno do czegoś prowadzić i że same muszą zdecydować do czego. Kiedy to odkryją, inni zazdroszczą im, że to mają, że dostają czego chcą, że spełniają swoje marzenia.
U większości z nas zmiany powodują jednak gęsią skórkę, bo intuicyjnie czujemy, że większość celów trudno osiągnąć, a te łatwe do osiągnięcia są już zajęte. Dlatego, żeby zrobić sobie więcej dobrego niż złego, musimy przezwyciężyć własne uprzedzenia, własne wady, własne słabości. A to jest niekiedy jeszcze trudniejsza walka niż boksowanie się z wątpiącym w nas otoczeniem. To porównanie naszego życia do filmu to jest trudna lekcja samokrytycyzmu i znakomity barometr gotowości do zmiany. Taka dobra rozmowa z samą sobą pozwoli ci zrozumieć, czy ten twój scenariusz jest beznadziejny i czy go musisz zmienić. A może jest dobrze tak, jak jest i wcale nie musisz niczego zmieniać. Szkopuł w tym, że prawdziwe życie nie zawsze przypomina film, tak jak nie każda zmiana kończy się sukcesem. Ludzie odważni życiowo, tak jak wszystkie kobiety, o których czytałaś lub przeczytasz w mojej książce, wiedzą, że sukcesy się miewa, tak samo jak miewa się wspaniałe zakończenia. Po zakończeniu filmu są tylko napisy. Dlatego chciałabym, żebyś wiedziała, że po zakończeniu zmiany, o której marzysz, obojętnie czy będzie nią sukces w dużym mieście, wspaniała praca, prestiż, awans społeczny, pojawiają się kolejne okoliczności, pojawiają się kolejne wyzwania, kolejna potrzeba zmienienia czegoś. Zawsze też pojawiają się kolejne dylematy, które będziesz musiała rozwiązać i kolejne decyzje, bez których nie pójdziesz dalej. Ten nieustający kołowrotek będzie ci przypominał niekończącą się operę mydlaną bardziej niż film fabularny. I tylko od ciebie będzie zależało, czy będziesz chciała wyłączyć telewizor, kiedy poczujesz znużenie. Robiąc to ćwiczenie, właśnie sprawdziłaś, czy czujesz się wspierana przez świat zewnętrzny, przez rodzinę, przez przyjaciół, przez znajomych. Teraz chciałabym, żebyś pomyślała o tym, co masz w środku. Czy jesteś w stanie sama w siebie uwierzyć, kiedy myślisz, że wszyscy są lepsi od ciebie, a wszystko, co ci się udało, to jest po prostu fart. Usiądź sobie teraz wygodnie i pomyśl chwilę o swoich największych osiągnięciach. Może to było świadectwo z czerwonym paskiem, ukończenie dowolnego kursu, może certyfikat znajomości języka obcego, obrona pracy magisterskiej, a może to było urodzenie i wychowanie dziecka. Pomyśl sobie o tym, co wykonujesz z największą starannością. Co czujesz? Czy czujesz satysfakcję, czy jesteś z tych osiągnięć dumna, a może gdzieś tam w głębi duszy czujesz, że udało ci się to zrobić przypadkowo i że tak naprawdę jesteś oszustką.
Czy zastanawiałaś się kiedyś, jak właściwie o sobie myślisz? Jak to jest z tymi twoimi sukcesami? Czy one są prawdziwe, czy ci się w cudzysłowie tylko udało? Czy cały czas uważasz, że nie należą ci się oklaski i że to, co robisz, to jedna wielka ściema, fart, przypadek? A co jeśli powiedziałabym ci, że wcale nie jesteś szarą myszą, tylko jesteś naprawdę zdolna, posiadasz odpowiednią wiedzę, wykształcenie, zmysł do odnoszenia sukcesu w danej dziedzinie? W ogóle to bierzesz pod uwagę? Jeśli rzadko, to najprawdopodobniej dotyka cię syndrom oszusta. Czym tak naprawdę jest syndrom oszusta? To jest takie zjawisko, które powoduje brak wiary we własne osiągnięcia. To jest takie paskudne poczucie, że nie jesteś tak inteligentna, tak kreatywna, tak utalentowana jak inni ludzie. To jest przekonanie, że nie zasługujesz na własny sukces, że podejrzewasz, że twoje osiągnięcia zależą od szczęścia, dobrego wyczucia czasu lub po prostu pojawienia się we właściwym miejscu i we właściwym czasie. I co gorsze, dochodzi do tego obawa, że pewnego dnia zostaniesz demaskowana i że to wszystko, co ci się udało osiągnąć, stracisz. Przerażające jest to, że syndrom oszusta jest bardzo charakterystyczny dla wysoko postawionych kobiet oraz wśród ludzi, którzy wiele w życiu osiągnęli. Przykładowo znane osoby, które mówią wprost o związanych z nimi odczuciami, to jest aktorka Emma Watson czy aktor Tom Hanks. Co ciekawe, o skłonność bycia oszustem podejrzewał się też Albert Einstein, który pod koniec swojego życia zwierzył się jednemu ze swoich przyjaciół, że czuje się oszustem, bo inni przeceniają jego dorobek naukowy. Syndrom oszusta bardzo często przychodzi do nas w nowym mieście. Dlatego warto się do niego i na niego przygotować. Chociaż istnieją obiektywne fakty, które dowodzą, że jesteś super, że jesteś inteligentna, że jesteś zdolna, że pokonałaś dziesiątki kandydatów, sama nadal w to nie wierzysz i boisz się, że to ci się tylko udało i że w końcu zostaniesz zdemaskowana i wyrzucona i że to stracisz. I ponieważ sama się siebie wstydzisz, nie prosisz o pomoc, odrzucasz nowe możliwości, unikasz informacji zwrotnej na swój temat, no i udajesz szarą myszę, której po prostu się nie zauważa. Na szczęście syndrom oszusta możesz u siebie łatwo zdiagnozować i czasem już ta sama diagnoza pozwoli ci myśleć o sobie w dużo lepszym świetle niż dotychczas. Zapraszam cię do zrobienia testu, który znajdziesz w materiałach do tego kursu. Pokażę ci on, gdzie dokładnie jesteś i nad czym powinnaś się zastanowić. W tym czasie wciśnij pauzę, żebyśmy mogły wspólnie omówić twoje wyniki. Twój wynik. Teraz dodaj do siebie wszystkie cyfry, które napisałaś przy poszczególnych stwierdzeniach. Przeanalizuj swoje odpowiedzi, bo sama najlepiej wiesz, co te odpowiedzi będą oznaczać, nawet jeśli tylko kilka razy odpowiedziałaś tak. Im twój wynik jest wyższy, tym bardziej powinnaś popracować nad swoją samooceną i nad tym, jak postrzegasz własną osobę.
Pamiętaj proszę, że osoba, która cierpi na syndrom oszusta, uważa, że udało jej się oszukać otoczenie co do poziomu swoich umiejętności, wyników działania, odniesionych sukcesów i po prostu nie wierzy w swoje kompetencje. Wierzy też, że jej sukces jest zależny od innych czynników niż jej faktyczne umiejętności czy inteligencja. Przykładowo los, traf, szczęście, czy nawet czyjaś pomyłka w jakichś działaniach. Odczuwa też strach przed sytuacją, w której otoczenie rozpozna jej faktyczne oblicze i będzie musiała ze wstydem, upokorzeniem, porażką zmierzyć się z tą rzeczywistością. Taka osoba też obniża swoją samoocenę, co w konsekwencji wpływa właśnie na efektywność pracy, powoduje stres, powoduje zmniejszenie poziomu zadowolenia z życia, a nawet może się przyczynić do depresji. Zinterpretuj swoje wyniki. Jeśli dostałaś 40 lub mniej punktów, wynik jest w normie i tak naprawdę się nie powinnaś niczym przejmować. Od 41 do 60 punktów tak naprawdę masz umiarkowane doświadczenie z tym syndromem oszusta. Spróbuj zauważyć, w jakich sytuacjach, przy kim, z jakiego powodu obniżasz swoje osiągnięcia, no i dlaczego tak się dzieje. Jeśli masz od 61 do 80 punktów, często zdarza ci się myśleć o sobie źle. Chciałabym, żebyś znalazła w swoim otoczeniu kilka osób, które cenią ciebie, które cenią to, co robisz i kiedy poczujesz, że masz obniżone poczucie własnej wartości, po prostu szczerze z nimi porozmawiaj. Jeśli twój łączny wynik przekracza 80, zastanów się nad rozmową z psychologiem albo bliską osobą, której tak naprawdę ufasz, bo musisz odbudować poczucie własnej wartości i po prostu zacząć dobrze o sobie myśleć. 4 sprawdzone sposoby na syndrom oszusta. Jak go pokonać? Kiedy rozpoznasz u siebie syndrom oszusta, możesz przystąpić do uzdrawiania sytuacji, ponieważ jest on całkowicie uleczalny. Dam Ci teraz kilka przydatnych wskazówek, jak to możesz zrobić. Pierwsza wskazówka. Przyznaj się, bo pierwszym krokiem do przezwyciężenia syndromu oszusta jest potwierdzenie tego, co czujesz, wyjaśnienie, dlaczego tak się dzieje. Świetnym sposobem jest tutaj prowadzenie dziennika, w którym zapisujesz każdy moment zwątpienia w siebie. Bądź jak najbardziej konkretna w tym dzienniku, ponieważ jest szansa, że kiedy napiszesz, jak się czujesz, zobaczysz drugie dno sytuacji. Bądź też świadoma automatycznych, negatywnych myśli i uczuć. I zawsze miej pod ręką swoje wykształcenie oraz doświadczenie zawodowe, które przypomną ci, co już osiągnęła. Wystarczy, że spojrzysz w swoje CV. Zacznij nową pracę z odpowiednimi myślami, afirmacjami, motywacjami. A przede wszystkim używaj komunikatu ja do opisywania swoich emocji. Opracuj swoje własne zdania, które mają przeciwstawić się negatywnemu myśleniu oszusta. Jakie to mogą być zdania? Na przykład mam kwalifikacje do tego zadania, ponieważ.
Albo wykonałam to najlepiej, jak potrafię. Albo jestem najlepsza w tym, bo. Od ciebie zależy, jak i czym te zdania uzupełnisz. Drugi sposób, który bardzo lubię, to gumowa opaska. Noś gumkę lub opaskę do włosów na nadgarstku i za każdym razem, kiedy zauważysz, że zaczynasz o sobie źle myśleć i umniejszasz swoje osiągnięcia, spójrz na nią i powiedz stop. To sprowadzi cię z powrotem do chwili, w której jesteś teraz, do chwili obecnej i pozwoli ocenić samą siebie zgodnie ze stanem faktycznym. Sposób trzeci. Bądź sama dla siebie coachem. Jeśli złapiesz się na autodestrukcyjnym myśleniu, zadaj sobie kilka pytań, takich, które zadałby ci mentor, coach albo osoba, której po prostu ufasz. Jakie to mogą być pytania? Na przykład, jak zareagowałby w tej sytuacji mój najlepszy przyjaciel, ktoś, kto jest pewny siebie? Gdybym wiedziała, że wszystko się ułoży, jak zmieniłby się mój pogląd? Czego się mogę z tego nauczyć? Czy takie myślenie zbliża mnie do realizacji moich celów, czy oddala? Czego jeszcze nie wzięłam pod uwagę? To są takie pytania, które pomogą ci wykorzystać twoją wewnętrzną mądrość i znaleźć najlepsze rozwiązanie sytuacji, w której właśnie się znajdujesz. Czwarty sposób. Jeśli czujesz, że autodestrukcyjne myślenie cię stresuje i nie daje ci funkcjonować, wypróbuj sprawdzoną metodę na stres praktykowaną przez wojsko amerykańskie. Nazywa się ona oddechem taktycznym albo oddechem pudełkowym. Jak go wykonać? Zrób wdech przez 4 sekundy, zatrzymaj powietrze i policz do 4. Zrób powolny wydech, myśląc i licząc do 4 i zatrzymaj się na wydechu, znowu licząc do 4. Pozostań w bezdechu przez kolejne 4 sekundy. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić. Przez 4 sekundy robię wdech. Zatrzymuję ten wdech na 4 sekundy. Robię 4-sekundowy wydech. I następnie na bezdechu liczę znowu w myślach do 4. Żeby ten cykl zadziałał, należy go powtórzyć kilka razy. I już po paru minutach zauważysz, że jesteś dużo spokojniejsza, a twój puls jest dużo wolniejszy. Jestem pewna, że kiedy świadomie zaczniesz łapać się na negatywnym myśleniu o samej sobie, wybierzesz jeden z powyższych sposobów i szybko przypomnisz sobie, jaka jesteś świetna i ile masz umiejętności. Właśnie skończyliśmy moduł pierwszy. W kolejnym pokażę Ci, jak raz na zawsze skończyć z wizerunkiem osoby, która cierpi z powodu tego, że jej wizerunek i to, jak ludzie ją postrzegają, mocno odbiera od tego, co widzi dookoła.
Jeśli jesteś gotowa, możemy zaczynać. Jeśli wolisz pomyśleć sobie nad treścią pierwszego modułu i raz jeszcze powtórzyć ćwiczenia, daj sobie na to tyle czasu, ile potrzebujesz. Do zobaczenia.